Po latach rozłąki wreszcie razem. Przy okazji budowy linii tramwajowej z Krowodrzy Górki na Górkę Narodową zostaną połączone dwie części ulicy Henryka Pachońskiego. Połączona ulica stanie się swoistym kręgosłupem dla całego Prądnika Białego. Do tej pory dzieliła się na części: zachodnią między Łokietka a Zielińską oraz wschodnią między Górnickiego a Mackiewicza. Ślad nowej połączonej ulicy już widać, zwłaszcza kiedy patrzy się na ten rejon Krakowa z góry. Nowa połączona Pachońskiego będzie miała w sumie półtora kilometra długości. Patrząc od zachodu między Pachońskiego Boczną a Szopkarzy skrzyżuje się z przyszłą trasą wolbromską. Tu też włączą się do niej tory tramwajowe. Dalej, już za ulicą Zielińską, Pachońskiego wraz z torowiskiem pójdzie nowym śladem. Dotrze aż do Białuchy. Tu Pachońskiego wzbogaci się o nowy most. Kolejny obiekt inżynierski, czyli przepust, pozwoli przedostać się ulicą Pachońskiego na drugi brzeg potoku Bibiczanka. Dalej po starym śladzie, ale w nowej formie dotrze do Siewnej i Mackiewicza. Nowa Pachońskiego będzie nowoczesną ulicą, z chodnikami dla pieszych, a tam gdzie to możliwe, z drogami dla rowerów, przy skrzyżowaniu z trasą wolbromską z dodatkowymi pasami ruchu. Torowisko w ciągu Pachońskiego, a szczególnie w okolicach Białuchy, będzie specjalnie wyciszone i zazielenione pasami trawy. Migracje zwierząt umożliwią specjalne przepusty. Ulica ma być gotowa w tym roku.